Na pewno bardzo ważną kwestią jest również wizerunek Grand Prix i pod tym względem też oczywiście pomijając jazdę zawodników i walkę na torze, bardzo ważne są kwestie rozgrywania poszczególnych rund. Jeszcze jakiś czas temu, kilka lat temu sam narzekałem dosyć często, słysząc opinie kibiców z różnych krajów, yy, zwłaszcza tych, którzy reprezentowali środowiska sponsorskie, biznesowe, yy, z Anglii na przykładu, czy, czy z innych państw. Często słyszałem, że nie chcą w tym uczestniczyć, nie chcą wybierać się na te stadiony, ponieważ te turnieje były rozgrywane nikomu nie, nikomu nie, nie, nie odejmując po prostu na wsiach. I to się też trochę zmienia. Te, te turnieje były rozgrywane na kameralnych, fajnych, tradycyjnych, można powiedzieć, stadionach, gdzie od wielu lat rozgrywane są wielkie turnieje światowe, ale jednak chcąc sprowadzić wielkie firmy, za tymi firmami stoją osoby, a te osoby chcą w godnych warunkach oglądać przede wszystkim turniej o Mistrzostwo Świata. I, i mnie zawsze cieszą przenosiny na takie stadiony jak, jak w Sztokholmie, Göteborgu, yy, Cardiff, Kopenhaga. Teraz yy, świeża informacja, yy, wielu będzie miało przyjemność wybrać się do Melbourne na, na piękny obiekt. Yy, mówi się i, i nie jest to wielką już tajemnicą, że w przyszłym roku turniej, turnieje Grand Prix rozpoczniemy od Stadionu Narodowego w Warszawie, więc yy, myślę, że to pod tym względem idzie w dobrym kierunku. Yy, w momencie, kiedy organizatorzy nauczyli się przygotowywać dobre tory yy, sztuczne na tych jednodniowych obiektach, to, to myślę, że spokojnie można rozgrywać właśnie turnieje na dużych stadionach jednorazowych, na których i tak, i tak można bardzo dobrze rywalizować. Kiedy ja miałem przyjemność jazdy w Grand Prix, to te tory sztuczne były, powiedzmy sobie, dopiero pierwszymi torami, które organizatorzy próbowali robić. Często było tam mnóstwo dziur, często były te tory zupełnie nieprzygotowane i ciężko faktycznie było o płynną jazdę. Poza tym ułożenie tych torów było zupełnie nielogiczne, ponieważ były układane w przeciwnym kierunku niż, niż powinno się je układać, pochylone do zewnątrz, więc o, o rywalizacji też, o rywalizację też było jeszcze trudniej z tego powodu. Od kilku dobrych lat Jest już przyjęta pewna technika, która się sprawdza, tory bardzo równe, pozwalające walczyć, oczywiście jeśli zawodnikom się chce, bo, bo tak jak mówiłem wcześniej, nie zawsze tak to wygląda. Jeśli mamy bardzo dobrych zawodników, ambitnych, myślę, że połowa stawki z tych piętnastu zawodników czy szesnastu to, to powinna być stawka zbudowana z walczaków, którzy są znani z tego, że nigdy nie odpuszczają. I czy walczą o tytuł mistrza świata, czy o e, mniej ważne nagrody, to, to zawsze po prostu dają z siebie wszystko. Więc myślę, że to wszystko dobrze się układa. W przyszłym roku powinniśmy oglądać jeszcze lepsze turnieje. Myślę, że w związku z tym, że wrócimy, mam nadzieję, i to wkrótce powinno się też potwierdzić, do tłumików, które nie będą już przeszkadzały w bardziej płynnej jeździe, to i zawodnicy być może będą przejawiali większe chęci do rywalizacji, nie będzie obaw yy, takich, że za chwilę się przewrócę, za chwilę nie będę mógł opanować swojego motocykla, bo jadę na niebezpiecznym tłumiku. Więc myślę, że tej odwagi u zawodników powinniśmy widzieć jeszcze więcej. Yy, To po pierwsze, na dobrych torach, bardziej ambitna stawka w Grand Prix i to wszystko może spowodować, że, że powinniśmy oglądać jeszcze ciekawszy cykl. Jeśli tych kontuzji będzie mniej, a jestem przekonany, że tak będzie w związku z powrotem do dobrych tłumików, to, to biorąc pod uwagę tory, na których będą rozgrywane poszczególne Grand Prix, naprawdę powinno być yy, ciekawie. Zwłaszcza yy, ja się cieszę, nie wszyscy jak słyszę, ale kiedy, kiedy słyszę o turnieju ostatnim w Australii, to zawsze gdzieś tam sentymenty w mojej głowie wracają, ponieważ miałem przyjemność jeździć w Sydney, kiedy pierwszy raz Grand Prix zawitało do Australii na Stadionie Olimpijskim, tuż po Igrzyskach Olimpijskich w Sydney. Niesamowite wrażenie, nieprawdopodobna atmosfera i niedawno uświadomiłem sobie, że było tam ponad trzydzieści pięć tysięcy kibiców. Oczywiście nie był to komplet, ale yy, faktycznie na dzisiejsze warunki, na dzisiejsze możliwości to naprawdę jest dobry wynik, zwłaszcza w tamtym czasie, kiedy tej promocji aż tak dużo nie było w Australii. Myślę, że z dzisiejszymi możliwościami yy, można zrobić o wiele więcej.